Przystępujemy teraz, w związku z tą zmianą, którą zapowiedziałem, do rozpatrzenia punktu pięćdziesiątego dziewiątego porządku dziennego. Pierwsze czytanie przedstawionego przez Prezydium Sejmu projektu uchwały w sprawie wyrażenia sprzeciwu wobec naruszenia przestrzeni powietrznej Rzeczypospolitej Polskiej przez Federację Rosyjską przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych w dniach dziewiątego i dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, druk tysiąc siedemset jeden. Proszę przedstawicielkę Prezydium Sejmu, panią wicemarszałek Monikę Wielichowską, po raz kolejny o przedstawienie naszego prezydialnego projektu uchwały. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, Panie Wicepremierze, Ministrze Obrony Narodowej. Niech wybrzmi treść uchwały. W sprawie wyrażenia sprzeciwu wobec dokonanego w dniu dziewiątego i dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku naruszenia przestrzeni publicznej powietrznej Rzeczypospolitej Polskiej przez Federację Rosyjską przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych. W nocy z dziewiątego na dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Federacja Rosyjska dokonała bezprecedensowego, wielokrotnego, intencjonalnego naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej przy użyciu, przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych. Nie jest to przypadek, lecz działanie podjęte z premedytacją w celu wywarcia presji politycznej i wojskowej na Polskę i całe NATO. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraża stanowczy sprzeciw wobec naruszenia suwerenności i integralności terytorialnej naszego kraju i zdecydowanie potępia prowokacyjne i niezgodne z prawem międzynarodowym działania Federacji Rosyjskiej. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraża głębokie uznanie i podziękowania Wojsku Polskiemu. Dzięki szybkiej i profesjonalnej reakcji Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej doszło do zestrzelenia wrogich obiektów, co potwierdza gotowość i zdolność naszych żołnierzy do ochrony suwerenności państwa oraz bezpieczeństwa naszych obywateli. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej składa podziękowania państwom sojuszniczym NATO za wsparcie i solidarność. Szczególnie dziękujemy sojusznikom, którzy wzięli aktywny udział w operacji. Wspólne decyzje i sprawna koordynacja sprawiły, że nie ulegliśmy presji Federacji Rosyjskiej. Państwa NATO stanowią dziś fundament demokratycznego, wolnego świata. Wspólnie stoimy na straży pokoju, wolności i bezpieczeństwa, a poszanowanie suwerenności i niepodległości innych narodów jest dla nas nienaruszalną zasadą. W obliczu zaistniałych wydarzeń wszyscy jesteśmy zjednoczeni, silni i gotowi na niezwłoczną i adekwatną reakcję. Rzeczypospolita Polska zobowiązuje się do dalszego wzmacniania obronności państwa oraz współpracy międzynarodowej na rzecz pokoju i bezpieczeństwa w regionie. Będziemy stanowczo reagować na wszelkie podobne incydenty, nie pozostawiając miejsca na jakiekolwiek próby podważania naszego bezpieczeństwa. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z satysfakcją przyjmuje zjednoczenie wszystkich sił politycznych Rzeczypospolitej Polskiej oraz wzywa do kontynuowania stanowczych i wspólnych działań na rzecz bezpieczeństwa narodowego i wzmacniania zdolności do obrony przed wszelkimi zagrożeniami, a w szczególności tymi, które płyną ze strony Federacji Rosyjskiej.
Dziękuję bardzo, pani marszałek.
Czy ktoś z państwa posłów? Czy ktoś z państwa posłów pragnie zabrać głos w pierwszym czytaniu projektu uchwały? Jest zgłoszenie posła Włodzimierza Skalika, Konfederacja Korony Polskiej. Jest. W pier- nie, w pierwszym czytaniu musimy dopuścić pana posła. Otwieram dyskusję i proponuję, aby Sejm w dyskusji wysłuchał jednominutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Panie pośle, panie marszałku. Dobrze, oczywiście, jeżeli pan poseł sobie życzy, to bardzo proszę. Tak, bardzo proszę. Troszeczkę inaczej umawialiśmy się na konwencie, ale rozumiem, że ma pan prawo oczywiście.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie,
Ale chwilę, jeszcze chwilę, bo chwilę, panie marszałku, jeszcze chwilę. Proponuję, aby Sejm w dyskusji wysłuchał jednominutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm tę propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. I teraz w imieniu klubu Polskie Stronnictwo Ludowe pan Marek Sawicki.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w sprawie tragicznego naruszenia naszej przestrzeni powietrznej przez Rosję prowadziliśmy w tym Sejmie debatę po wystąpieniu yy, pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza. Dwukrotnie informacji w tej sprawie udzielał także premier Donald Tusk. W związku z tym wnoszę o nieprowadzenie dyskusji i zamknięcie debaty.
Taki wniosek zamierzałem zgłosić sam w drugim czytaniu tego projektu uchwały, natomiast ponieważ pan marszałek Sawicki zgłosił go w pierwszym czytaniu, a więc, a więc, a więc mamy wniosek o to, aby Sejm przystąpił do pierwszego czytania projektu. Nie, przepraszam. Na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt cztery ustęp trzy punkt siódmy regulaminu Sejmu złożono wniosek, aby Sejm przystąpił do głosowania bez dyskusji. I teraz zagłosujemy nad tym wnioskiem. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku pana posła Sawickiego o przystąpienie do głosowania nad... Nie, no ja polegam tutaj na bardzo jednoznacznej opinii Kancelarii Sejmu. Jest wniosek, głosujemy nad wnioskiem. Ale my właśnie przed debatą głosujemy wniosek i Wysoka Izba, której pan jest członkiem, podejmie... Ale tak.
Ale zgłosił ten wniosek pan marszałek Sawicki. Zgłosił, panie ministrze, czy nie? Zgłosił. I teraz głosujemy nad tym. Ale panie pośle, ja panu tłumaczę w sposób jasny, prosty i mam nadzieję zrozumiały, że jeżeli zostaje zgłoszony wniosek, nie, jeżeli zostaje zgłoszony wniosek o to, żeby przystąpić do głosowania, to przystępujemy do głosowania tego wniosku. I teraz zdecydujemy, czy będzie debata, czy nie będzie debaty.
Pan siada, naprawdę.
Bardzo proszę w takim razie, drodzy państwo, o to, abyśmy przystąpili do głosowania tego wniosku. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przystąpienie do głosowania nad projektem uchwały z druku tysiąc siedemset jeden bez dyskusji, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu siedmiu posłów, za czterystu dziewięciu, przeciw pięciu, trzynastu wstrzymało się od głosu, a więc stwierdzam, że Sejm ten wniosek przyjął. Teraz mój wniosek. Wnoszę, drodzy Państwo, aby Sejm przystąpił do drugiego czytania projektu uchwały bez kierowania go do komisji. Przystępujemy do głosowania wniosku. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przystąpienie do drugiego czytania bez kierowania projektu uchwały do komisji, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu trzech posłów, za czterystu trzydziestu, przeciw dwóch. Wstrzymał się jeden. Stwierdzam, że Sejm ten wniosek przyjął, a więc przystępujemy do drugiego czytania projektu uchwały i analogicznie na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt cztery ustęp trzeci punkt siódmy regulaminu Sejmu, tym razem ja wnoszę, aby Sejm przystąpił do głosowania bez dyskusji. Przystępujemy do głosowania tego wniosku. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przystąpienie do głosowania nad projektem uchwały z druku tysiąc siedemset jeden bez dyskusji, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu trzech posłów, za czterystu dwudziestu, przeciw trzech. Wstrzymało się dziesięciu. Stwierdzam, że Sejm ten wniosek przyjął. W związku z tym przystępujemy do głosowania nad całością projektu uchwały. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu uchwały w brzmieniu z druku tysiąc siedemset jeden, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu czterech posłów, za czterystu trzydziestu jeden, przeciw jeden. Wstrzymało się dwóch. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie wyrażenia sprzeciwu wobec naruszenia przestrzeni powietrznej Rzeczypospolitej Polskiej przez Federację Rosyjską przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych w dniach dziewiątego i dziesiątego września tego roku.